Uuuu. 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 Jeszcze raz, nie rozumiem. Jak nie jestem murderem, jak murder mam, to mam miecz, tak? A jak detektyw to łuk.
No jeśli... No masz łuk.
Okej.
Lol.
A jeśli... I mo, i, jeśli musisz zbierać...
A za ile wy, wyzyczy murdera?
Yy, murdę...
Mam, mam
Musisz zło...
O, cześć Domi.
stay alive.
Musisz, musisz złotko zbierać.
Hello. Cześć, cześć.
Złoto?
Hejo.
No, które jest na mapie w randomowych miejscach.
A to muszę kopać?
Nie, musisz szukać, leży na podłodze.
Nie.
A.
Musisz podnosić.
No i mam jedno i co teraz?
A.
Widzisz?
No i potrzebujesz takich dziesięć, żeby mieć łuk ze strzałą, żeby...
Masz.
żeby z...
A jak to kupić?
Nie, to samo ci się pojawi. I masz jedną strzałę, każde dziesięć samorodek to jest jedna strzała. I, I musisz zabić tego, musisz dowiedzieć się, kto jest morderem, kto zabija i musisz go zastrzelić.
O, mam kolejną.
Jaki samorodek?
Ale jak wykupić na przykład zestawki złota y, miecz?
Sam się, samo ci się... A, nie da się.
Samo.
A ja sobie siedzę i chyba przeżyję jako jedyna. I live butterfly.
Bleifox jest murderem. O ty chuju! Zabrał mi kurwa przed nosem y, moją ten zabawkę. O, cześć.
O, cześć.
Wszedłem po ciebie, bracie. Wariacie. Ja tu rymowanki robię jak dzikie szklanki. Yeah.
Ustaw.
Coś się nie wychodzi.
Wiem. Ale zaraz mi wejdzie.
Ktoś wyszedł poza mapę.
No! Sprzed nosa mi zabierałem to wszystko. Ja pierdolę, jakie lamusy.
E, ktoś, ktoś pierdolnął na moich oczach, ale nie wiem, ale nikt go nie zabił. Nice.
O Boże.
E, kurde ba... Chodzę. I patrzę na twój garnitur.
A...
Dwa, jeden.
Ja jestem szykowny, nie tak jak ty.
Początek.
No nie.
Kurde, ja chciałem dostać miecz.
O.
Chciałbym dostać miecz. Ej, to, a to jest ta mapa, w którym jest tak naprawdę dużo złotek.
Uuuu.
Gdzieś tutaj jest.
No, no, no.
Ale nie pamiętam, gdzie to było.
Ziemniaka.
A ja wiem.
Hmm.
Chodź, chodźcie. Wiecie, gdzie są te lampy?
Bleifox.
Oni pierwszy raz tu grają.
Bleifox. Wiem, gdzie jest
Nie, właśnie nie.
Hmm.
Bleifox.
Co?
Eee, przeprowadzimy się do Zimbabwe.
Co?
Zimbabwe.
Jak chcesz. Jak się nazywa?
Gdzie? Gdzie? Chodźcie. Gdzie?
Podaj...
Jestem detektywem.
Ej, tu jakiś koleś leży.
No tak.
Ej, no serio, gdzie jest murder? Ja jestem detektywem.
Za... Ktoś zabity.
O luju.
Gdzie jest murder?
Ło, jest murder, na górze, skaczę, umieram, nie ma mnie tu. Wow.
Zabili cię?
Hejo. No nie!
Goni mnie. Chyba nie wiem.
Ej, nie ma detektywa! Którym byłam.
No, ale to, ej, ale macie łuk na kompasie, możecie go, macie łuk ten. O, ktoś go zdobył właśnie. O, został zabity. Szybka runda, bardzo szybka runda.
I przy okazji to mnie wywaliło.
Blitzrund. Uuu. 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 Eee.
Jak to pięknie wyglądało! Kiedy on się z tymi, z tymi zębami tak się patrzy. O.
No.
Uuu.
<laughs>
Ja, ja zrobiłam kilka screenów.
Dominik żebrał pieniądze.
Uuu. Uuu.
U nas...
Uuu. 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 Uuu.
Dał to na początek.
Nie no.
A dzień dobry, może dobry wieczór, zależy jak pani ogląda.
Mi totalny krik.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony ja,
Jacek.
Lisuta.
Mariusz Antoni Trynkiewicz,
Uff.
<laughs>
ulubiony przyjaciel Bleifoxa.
Chodźcie do mnie.
A no właśnie, nie pokazywałam wam nowego skina. Oto ja. Ja.
Nie widzę. O
Widzę ser.
I ja.
luju!
I Bleifox
Jakie krzywe zęby.
I Fox.
tutaj. To ja.
Ech, gówno.
Co stało?
O Boże, jakie dźwięki.
O nie, o nie, ja znam ten głos. O nie, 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 nie. Ona nie ma tego, prawda?
Ja mam detektywa.
O, już się bałem, że masz ten miecz.
Miecz bogów.
Masz ten miecz, masz ten miecz.
Ofiara losu poszła do samolotu tutaj.
Mam tę moc, ostrą koc.
Cześć.
Dobra, nieważne.
Uuu. Uuu. <gasps> Co tu kurwa było? Ja pierdolę, Bleifox.
Jezu.
Co wy kurwy tu robicie? Jaka or... Nie, nie strzelaj do mnie, jestem kulturalny.
My się bawimy.
<laughs> Bawimy się w samolocie.
<laughs>
E, Mateusz, wajchę przełóż. No, dobra, nieważne. Idziemy? Chodźcie, chodźcie, może znajdziemy jak to miejsce ze złotem.
O nie! Gość, gościu z jakimś skinem czarnego typa z jakąś
Ja wiem, że to jest
Czarnucha.
czapką jest morderem.
Murzyn.
czarnym typem? Okej.
Tak, czarny typek. Na górze jest.
Dobra.
A ja zapomniałem, że to się tak złoto zdobywa chodząc pod górę.
Czarna ekstaza.
Poczekajcie na mnie.
Poszedł stąd.
O, czarna ekstaza.
Co?
<laughs> Ekspansja na wschód.
O, leżę tu.
Uważajcie.
Gdzie są te...
Popatrzcie, leżę tu.
Ja mnie za...
Ej, o,
A patrz.
Interes...
tutaj idziesz właśnie, chodź tu. No leżałam tu przed chwilą, a ten gościu mnie zniszczył, no super.
Ej, chodź.
Tak, a gdzie on jest? Gdzie, on, gdzie ten czarny?
Nie wiem, gdzieś poszedł, ale tutaj był.
Patrz. Chodź do mnie. Gdzie ty jesteś, Rosji?
Nie, to nie on.
Jak oni kampią przez... O.
Jest
Jest Rosji.
Jestem.
Jest, Rosie, jest, jest!
Forever young, I wanna be.
Rosa, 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 Rosa. Kur...
Rosja, Rosja, Rosja.
Rozsiewana. No, nieważne.
O nie, ta mapa jest zła. A
Dlaczego nie mogę być na tym
Forever
ja znalazłam
łuku?
young.
już kampę na złotko.
Też.
Więc będziemy tak kampi...
A, już nie żyję. Dobra, dobra!
Nie! Już ci się stało?
Boże!
No. Koleś, koleś, yy, murzyn taki. Znaczy nie murzyn w sumie. W czarnym ubranku, X D. Na początku sam, ja się go nie rozpełniłem.
Tylko? O nie! Jo, o nie! Ej, wiesz co? Ja już mnie morderca nie znajdzie.
Czemu?
Eee, jak zginiesz, to zobaczysz.
Ja już nie żyję przecież.
No to zobacz, masz na kompasie.
Um,
Bleifox.
no. E, uważaj, uważaj, Bleifox, bo e, z mordercą jest taki, taki, taki straszny, taki straszny duch.
O chuj. Ej, no właśnie! Bo jak już wejdzie, to nie będzie mógł wyjść, wiesz o co chodzi?
No właśnie.
To nie zła ta kampa.
No.
Na pewno?
Tak, na pewno, nawet sam nie mogę przyjść.
Go tak zepcha tego.
On do ciebie, do, on do ciebie właśnie dochodzi.
Nie!
<laughs> Ja mu jedną.
Ty!
Li plot.
Ej, ej, o.
Ever young.
O, to ta mapa, pamiętasz?
Uuu.
O, jestem w
Uuu.
Tak, na którym mnie zabiłeś.
tym miejscu, co ostatnio zrypałam ten.
Kurde, złodzieju.
Co ostatnio mnie Izabel zabiła, bo była detektywem, a ja
Uuu.
O,
murderem.
Uuu.
elo, elo wszystkim.
Kim...
I mnie zdjęła.
Czy jak mam y, miecz, to mogę zabijać, tak?
No.
Aha. O nie, to znaczy, że jesteś
Okej.
Ty!
murderem.
On jest morderem?
Nie, nie jestem.
Był koło ciebie i on cię nie zabił, nie?
Nie jestem.
Jesteś.
Ofiara losu.
Nie jestem.
Jesteś.
Nie jestem.
Jest.
Jesteś.
Ale ty masz farta.
Nie.
A ty masz farta, Bramko.
To ja?
Bramka.
Co to jest za pomieszczenie? LOL!
U F O, Żydzi.
Ale ty masz farta, Domin.
Czemu?
Bo morder był koło ciebie na samym początku, nie?
O, widzę Bleifoxa.
I on ciebie nie zabił.
Twój stary.
Bleifox. Zaczekaj na mnie, kurwa.
A ty masz miecz.
Ej, murder cię goni, murder cię goni mieczem. Ja uciekam.
Mnie? Mnie?
Nie goni!
To ci... <laughs> Przepraszam, Sułtan.
Ty kurwa.
<laughs> Bleifox, ty jesteś murderem, tak?
Order, dał order Złotego Słońca za to, że ma downa.
Nie. Nie jestem.
O, tu ktoś leży. Jak na wieży, rozjebany. Co się stało? Ej, czemu?
Yy... Co jest to?
What?
On mnie zabił, tak? Poczekaj, nie rozumiem.
Drugie.
Jak on mnie trafił? Ja leżę taki nieszczęśliwy.
Ale on, ale, ale jak on rzuca tym mieczem? On, go, on do ciebie celuje, czy jak?
No.
Rzuca, prawym chyba, tak?
A, zapomniałem, była taka animacja, ale wiesz co? Oglądałem taką animację z murderem, co nie? I, ale jedno się nie zgadzało dla mnie. To, że rzucał, rzucał mieczem, a jednak się okazało, że kuźwa da się jednak w tej grze rzucać mieczem.
Murder do was idzie.
Kurwa, w dupę mu.
Już jest u was. Yy, czy nie, na, znaczy idzie teraz, widzisz? Biegnie teraz przez statek. Mur.
Fusta.
O! Nie, to nie jest murder, to jest detektyw, pojebało mi się.
Hm.
Murder idzie górą! Murder idzie górą!
To nie.
No tak.
Gówno, prawda?
Murder idzie dołem, środkiem, bokiem!
Low fox.
Od tyłu do przodu, od przodu do tyłu.
Co, co za zbok.
Nie, ty jesteś z boku. Murder przyszedł chyba ten. Już musi być w końcu murder. Za o, murder, widzę murdera, widzę murdera. Dobra, zabił.
Trzy, cztery.
Zabił kogoś i biegnie, jest na, na środku ze złotem, trzyma. Parkour robi. O, zabił kolejnego.
A co jeśli... A co jeśli murder zrobi tego? Zdobędzie dziesięć złotych, bo zapomniałem. O, kurwa.
O, cześć.
Nic. Nic nie dostaję.
Zaczekaj na mnie. Zaczekaj na mnie.
Po prostu może
Czekaj, bo...
Zaczekaj na mnie.
mam zajebać to złoto.
O dobra, to jakby co, to ja się to podeprze i ja ucieknę.
Ja cały czas za murderem jestem. Ja jestem cały czas za murderem jak coś.
Mhm.
Biję się tam z kimś. Z detektywem się napierdalają. Solówkę.
Kuźwa, to musi być... Potrzebujesz tylko pięć złota.
A ja mam siedem. Chcesz trochę?
Cztery. O.
Uuu, detektyw go trafił.
Brawo.
Ale dostał pizdę.
Piona.
No tak, tylko że my się spełnimy w innych miejscach.
No wiem, może, a może koło siebie, skąd wiesz?
Aha.
Kto, kto, ktoś się ze mną zespami, ten ma szczęście. Aha, nikt kurwa.
O nie.
Dobra, ja uciekam.
O, tutaj jest moja kampa.
Jestem na samym środku, gdzie jesteś? Ktoś.
Jestem w mojej kampie.
Ja tu jestem.
O, dawaj, za, dawaj za mną.
No. Idę, idę, idę.
Czekajcie na mnie!
Tyku, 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 tyku.
Ej, czy...
O nie, ktoś odkrył moją kampę.
Tyku, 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 tyku.
Czekajcie, czekajcie na mnie, waiting my friends, o kurwa ma.
Gdzie to było? Tutaj, chodź. Chyba to było tutaj, o złoto.
Ej, gdzie wy uciekliście? Aha, zarżnął.
Jestem w kryjówce.
Ej, on cię zarżnął! <laughs>
No właśnie, mówiłam.
No, ko...
Boże,
Ale, ale nie, odkrył kryjówkę.
Przypadek
czemu?
Sułtan, gdzie jesteś? Mam łuk.
Też.
Gdzie jesteś?
Zwłoki mojej niewiasty uciekły. Dobra, idziemy.
Idę, nie, zbliżam się do ciebie.
z łukiem niewiasty uciekł.
Nie wiem, o co chodzi. Blow location. Blow location. Nie wiem, co się dzieje.
Sułtan?
Dobra, nie żyję.
Nie no. Ten łuk jest prawie przy mnie.
Dostałem pizdę na ryj. Ona ma.
A ja mam, niesko- a ja mam nieskończony łuk detektywa.
To ma na speak at the bow. Nie zdążyłem podnieść.
Jest! Tek, tekst,
O,
Nie.
tekst erotyczny poza odcinkiem.
zespełniłam się na spawnie złota. Lol.
No.
Ej, daj, bo ja mam osiem, proszę cię. No daj, bo ja mam osiem, ej! No! Co za... No. No osiem mam, odejdź! A kysz mi stąd.
No już.
O, mam łuk w końcu.
A ja jestem w jakiejś dziurze i nie mogę stąd wyjść. Ta, jestem przy spawnie, lol.
Ej, czemu? Jak mogę naładować sobie łuk X D?
Sam się ładuję. Musisz go przytrzymać prawym.
O Boże, gdzie jest, gdzie jest ładowarka od... Okej, znalazłam.
Ej, ja nie mogę wyjść z podziemi, co to ma być? O.
No nie, no już detektyw ten... No nie, no znowu jest blisko mnie ten łuk.
Znowu niechcący wyszłam.
Boże.
Jak wyszłaś?
Serio?
Niechcący.
Serio?
Nie, na żarty.
Serio?
Już mam cztery strzały.
O Boże.
Ładuje mi się cały czas złoto X D. Jest good.
Nie.
Jak, jakby się ładuje złoto, to jest good, prawda?
Mhm. O, trzy złota w jednym miejscu, nice.
U mnie też.
A my mieliśmy dużo złota.
Siedem? A, tu ktoś poronił oczywiście, o. Bremu. Mam!
Ja mam łuk, chodź tu.
Też mam.
Chodź tu.
Ja właśnie miałam.
Ej, ty patrz, ile ich jest na dole, widzisz to?
No.
Idziemy ich pozaciupać? Idziemy tak robić kontrolę? Hmm.
Kto mnie zobaczy?
A jak się chyba zabije swojego, to wy, yy, powinien się dostać bana, prawda?
O no, no chyba tak, no właśnie. Nie, nie! Przyjacielu. Ja jestem z tobą, mam łuk.
Właśnie ja, ja jakiegoś swojego zabiłam i mnie zabiło też.
To ja masz.
Namierzam jakby co, bo nie wiadomo co to będzie. Ej, jeśli jesteś tego, jeśli jesteś dyrektorem, to daj mu złotka, żeby mógł, żeby mógł udowodnić, że jest tym.
Nie mogę, nie jestem detektywem.
Ej, on mnie bije! Nie, okej. Nie, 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 spokojnie, nie, nie, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Co jest, kurde? Dlaczego ty możesz mnie bić?
O Boże.
Ej, oni mnie biją!
Benning. Uwaga na Benninga. On jest Ben Kinga.
Co jest?
O, Ben King.
A czemu nas mogą bić, lol?
No właśnie. A my nie... My ich nie?
Ja zabiję każdego.
No, zabijamy każdego. Ej, możemy zabić każdego, lol. Sułtan, żyjesz?
Dobra, jeszcze kolejnie żyje, dobra.
Kurwa, no. Co, co? Aj, o, dziękuję, Sułtan. Ej, zabiliśmy murdera.
LOL, zabiłem kolesia. X kurwa D.
Eee, trzeba było wszystkich niewinnych zabić, żeby... No, co ty?
Nie, bo mnie nie zabiliście.
Mm, nie wiem.
Ale nie, musieliśmy prawie wszystkich połowę zabić niewinnych.
Nie wiem. Kończcie szybciej, bo mi się nudzi.
Już wychodzi, już czeka. Ej, czekaj, my nie skończyliśmy, Sułtan, jeszcze.
O co chodzi? Czemu gra dalej działa?
Właśnie nie możemy wyjść z mapy.
No suń się, to moje złoto było. No weź!
Boże. Ej, to już, ej, zginie, morderca, morderca jeszcze nie zginął. Ej, halo.
<laughs>
O, o nie.
Ej, kto, ej, jesteś ktoś jeszcze na mapie oprócz mnie? Ej, halo, Sułtan.
Jest jakiś y, pornocraft i Krombo.
A gdzie, a gdzie oni są?
Eee, jeden się chowa, czyli pornocraft jest.
Aha.
Pornocraft jest.
Ej.
O, pornocraft, no. I want you back here.
O ja pierdolę!